Witam. Dzisiaj taki krótki pokaz i test głowicy takiej zwanej potocznie pajączkiem. Czyli to jest taka prosta aluminiowa mała głowica, która umożliwia zamocowanie żyłki tak, żeby wychodziła w czterech kierunkach. Zaraz Wam może pokażę z bliska. Na pewno każdy już taką kiedyś widział. Nie jest to nic, nic nowego. Ja w sumie ją mam od niedawna i chcę Wam dzisiaj pokazać. Używałem już jej wcześniej. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak ją można stosować i jakie jest moje zdanie o niej chcę Wam powiedzieć. Ale ponieważ wiem, że większość osób ogląda tylko początek filmu, później wyłącza, zmienia na inny, także od razu to, co chcę Wam powiedzieć, moim zdaniem to jest głowica, którą każdy powinien u siebie w domu mieć. Czy to znaczy, że ona jest taka dobra? Nie, ona nie jest dobra. Ale ona jest bardzo tania i jest praktycznie niezniszczalna, jest trwała. Także warto ją kupić. Ja akurat dałem, nie wiem, coś koło dziesięć złotych i nawet położyć na półce, niech ona sobie tam leży. Jak kiedyś nasza głowica, którą zwykle tniemy, ulegnie uszkodzeniu, wtedy nie musimy biec do sklepu, kupować drugiej, tylko po prostu bierzemy taką i dokończamy koszenie. Ona jest dobrą głowicą, taką rezerwową, dlatego że jest właśnie tania i mocna. Tutaj naprawdę nie ma żadnych mechanizmów, tu się nie ma co popsuć. Jak nie zgubimy jakiś nakrętek albo śrubki, to, to tutaj nic się nie stanie z tą głowicą. Poza tym jej mocowanie jest takie, jak, jak się mocuje trójząb albo nóż, czyli po prostu przykręcamy ją na śrubę, co sprawia, że praktycznie do każdej kosy można ją przykręcić, nie musimy się martwić rozmiarami gwintów, dlatego że po prostu wykorzystujemy śrubę, którą dostaliśmy z kosą do przykręcania tarczy albo, albo noża. Także pod tym względem jest bardzo dobra. Poza tym jeszcze, co niektórzy pewnie docenią, to jest to, że można tutaj wykorzystać takie końcówki żyłek, które w normalnej głowicy one już się do niczego nie nadają, bo one już wypadają, to już jest tam parę centymetrów, no może nie parę, ale tam powiedzmy trzydzieści czterdzieści centymetrów, które w normalnej głowicy już do niczego, do niczego nam się nie przyda. Tutaj można, jeśli ktoś chce, to można dokończyć po prostu, już je tam dobić, że tak powiem. Nie jest to moim zdaniem <clears throat> jakiś powód, żeby tą głowicę kupować, ale niektórzy nie lubią wyrzucać żyłki, także dla nich to pewnie będzie jakiś plus. Ale jest jeszcze też jedna, jedna rzecz, która sprawia, że ona jest moim zdaniem takim trochę niezbędnikiem Dla ludzi takich amatorów, którzy tam gdzieś koło domu sobie koszą, nie koszą dużo, mianowicie oni nie, nie mają sensu inwestować w mocne kosy czy w dobre głowice, specjalne głowice. Po kupieniu takiej głowicy jak ta, ona się nadaje do wszystkiego. Jeśli ktoś mało kosi, to można nawet zastosować ją tak na co dzień do normalnego koszenia, tylko jak ktoś naprawdę bardzo mało kosi, bo ona ma duże wady, o których powiem później. Ale jeśli ktoś ma naprawdę mało koszenia, to nawet można się pokusić o zastosowanie jej po prostu tak na co dzień. Poza tym w jakichś takich wyjątkowych okolicznościach ona się sprawdzi jako takie, taka głowica do, do lekkiego karczowania, dlatego że ona tutaj umożliwia zamocowanie grubych żyłek. Także możemy pokusić się o jakieś karczowanie małych zarośli, może grubej, grubych pokrzyw, czy jakichś tam chwastów. To sam fakt, że ona ma cztery żyłki, też nam to trochę usprawnia, dlatego że tą pracę, którą w normalnej głowicy wykona-, wykonałyby dwie żyłki, tutaj wykonują cztery, przez co one się mniej zużywają. W takim karczowaniu lekkim, nie mówię o jakichś krzakach, ale, ale takim lekkim karczowaniu jakichś badyl, pokrzyw, tutaj żyłka się mniej zużywa. Także uważam, że, że to jest głowica, która nie jest, nie jest dobrą głowicą, ale jest tania, uniwersalna. Warto taką mieć. Przyda się, to się przyda, nie, to nie, ale niech sobie leży. W razie czego można użyć. Niektórzy nawet pewnie użyją takiej po to, żeby sobie, nie wiem, dla zabawy coś tam włożyć jakiś, nie wiem, sznurek czy, czy linkę i, i też spróbować, jak się tym kosi, albo po prostu zobaczyć, jak się kosi na czterech żyłkach. Także moim zdaniem warto ją zakupić. Tutaj wymieniłem przed chwilą jej zalety, a zaraz podczas filmu pokażę Wam jeszcze, jakie ma wady, bo wady ma ogromne i warto też o tym wiedzieć, nie napalać się za bardzo, bo to nie jest po prostu przemyślane, dobre urządzenie. Także zapraszam do oglądania. Więc najpierw spróbuję tej głowicy użyć tak normalnie, jak się używa zwykłej głowicy, czyli zamontuję te, taką żyłkę zwykłą na dwa wyjścia. Dwa końce będą tylko cięły, tak jak w zwykłej głowicy. Po prostu chcę Wam pokazać, jak ona się sprawuje w roli takiej normalnej głowicy jako zastępstwo zwykłej, zwykłej taką, jaką dostajemy z kosą. Ale tutaj oczywiście już widać pierwsze jej wady w tym, w tym względzie. Każda głowica taka standardowa ma tutaj zapas żyłki, który z czasem można sobie rozwijać. Tutaj w tej głowicy oczywiście tego nie ma. Można oczywiście tutaj zostawić kawałek dłużej tej żyłki, trochę więcej, żeby później po trochu wysuwać, ale to i tak jest dość uciążliwe, bo trzeba za każdym razem odkręcać tą żyłkę, wysuwać ręcznie. Także to nie jest najlepszy pomysł.
Ale do takich krótkich, krótkich cięć, krótkich koszeń, takich, gdzie założymy żyłkę i po prostu skosimy wszystko za jednym razem, ona się jak najbardziej nadaje. Zaraz Wam pokażę. Tutaj założymy sobie o jedną żyłeczkę i zobaczymy, jak kosi jako taka standardowa dwużyłkowa głowica. Z tym, że do takiego zastosowania trzeba się liczyć z tym, że dużo żyłki się będzie marnować, dlatego że tutaj będziemy kosić powiedzmy do połowy, no maksymalnie, dalej to już nie ma, nie ma sensu, bo szkoda paliwa i naszego czasu. Tutaj będzie za mały promień, za mało będzie brała za jednym razem. Także maksymalnie tutaj powiedzmy dziesięć centymetrów można, można z tej żyłki wykorzystać. Resztę trzeba będzie wyrzucić. Także po prostu kupowanie żyłki i specjalnie docinanie ją na to, tą długość po to, żeby użyć w tej głowicy, nie ma sensu. Jeszcze jedna taka uwaga, tak jak widzicie tutaj głowica przykręcana, żyłka przykręcana jest śrubą taką tu na samym wierzchu, więc ona po koszeniu będzie, będzie tutaj zalepiona ziemią. Trzeba przed odkręc-, przed odkręceniem trzeba ją tutaj wyczyścić. To też jest taki minus.
Także to, co mogę powiedzieć po koszeniu tą głowicą z dwoma tylko żyłkami, z dwoma końcami, to jest to, że nie widzę żadnych plusów tak naprawdę tego rozwiązania. Lepiej od razu założyć tutaj cztery żyłki albo dwie takie długie na, na przestrzał. Wtedy mamy dwa razy więcej krawędzi tnących, żyłka się wolniej zużywa. Myślę, że, że to będzie dużo lepsze rozwiązanie. Stosowanie takich tylko dwóch żyłek, jak, jak mamy w zwykłej głowicy, nie ma, nie ma moim zdaniem żadnych plusów. To, co jeszcze muszę też zauważyć, to że ta głowica ma większą tendencję do wkręcania trawy, do obkręcania trawy na głowicy. Nie wiem, z czym to się wiąże, zobaczymy, jak będzie przy zastosowaniu czterech żyłek. Może wtedy będzie to mniej, mniej uciążliwe. Jeszcze jedna taka sprawa jest, że tutaj na początku założyłem tą żyłkę o długości czterdziestu centymetrów, czyli z każdej strony wystawała o jakieś osiemnaście i dla tej kosy, to jest kosa jeden dziewięć konia, czuć było, że to jest trochę za długa żyłka. Ona ma trzy milimetry grubości, także jest jedną z tych cięższych. Dla kosy było to trochę, trochę za ciężko. Skróciłem o trzy centymetry z każdej strony i później już było ok. I zauważyłem też, że to wkręcanie trawy też oczywiście zmalało, bo teraz kosa już raźniej pracuje, ma wyższe obroty, także i wkręcanie trochę, trochę się uspokoiło, jeszcze się zdarza, ale już, już rzadziej. Ale to z drugiej strony spowodowało, że te żyłki są w tej chwili krótkie, mają małą średnicę koszenia, trzeba więcej, więcej machać, także to też ma swoje minusy, wolniej po prostu idzie koszenie. A plus jest taki, że teraz jest, kosa ma większą siłę tak jakby i sobie świetnie radzi z taką ciężką trawą. Tu są jakieś chwasty, jakieś takie grube trawy, także nie ma problemu, mimo że kosa jest taka powiedzmy średnia, jeden dziewięć konia, to śmiało można, można kosić w takim, w takim terenie, fajnie sobie daje radę, owszem powoli, bo ma mały pokos, ale, ale idzie. Także małe obszary można, można tak kosić. Zobaczmy teraz, jak będzie pracować na czterech żyłkach. Więc teraz jeszcze taka moja rada, w jaki sposób gospodarować żyłką przy takiej głowicy. Jak to zrobić moim zdaniem, żeby jak najmniej żyłki zmarnować. Mi się wydaje, że najlepiej by było po prostu obciąć cztery równe kawałki żyłki, na tyle długie, żeby po włożeniu dwóch kawałków na krzyż Żeby dało się dobrze kosić, żeby kosa, żeby nie obciążały za bardzo kosy, musi być taka długość, ale wkładamy na krzyż, kosimy w ten sposób. Później jak tutaj nam się już powiedzmy skrócą znacznie, powiedzmy do połowy, no może trochę mniej, wtedy wyjmujemy te dwa zużyte kawałki, wkładamy następne dwa, a jak te dwa nam znowu się zużyją, znowu skrócą, wtedy wkładamy wszystkie cztery razem, każdy tak po trochu, każdy z innej strony. I w tej chwili oczywiście one są za długie, ale to tak tylko dla pokazania Wam. Oczywiście jakbym nimi wszystkimi już pracował, to one byłyby powiedzmy o połowę krótsze, może trochę, nie, no o połowę to nie, ale trochę mniej. W każdym razie byłyby krótsze i wtedy włożyłbym je w ten sposób. Wkładamy na taką długość, jaką tam sobie ustaliliśmy, że kosa sobie z nią radzi, tak żeby nam tutaj z drugiej strony wystawał ten kawałek. I tak kosimy. Jak nam się skróci, wtedy możemy poluzować, wysunąć trochę bardziej, dlatego że z drugiej strony mamy taki, że tak, że tak powiem, zapas. On tutaj też nie powinien być za długi, nie powinien dorównywać temu kawałkowi koszącemu, dlatego że to zbyt obciąża kosę. Z mojego doświadczenia najlepiej jak wychodzi gdzieś tak na jedną trzecią długości tego kawałka koszącego. Nie więcej, tutaj, tutaj z tyłu ten zapas.
Teraz taka moja opinia na temat tej, tej żyłki. Jeśli zamontujemy ją tak, jak powinno być, czyli na cztery końce, to jest wtedy całkiem inna rozmowa. Oczywiście musiałem ją bardziej skrócić, dlatego że wiadomo, cztery końce bardziej obciążają, więc jeszcze bardziej musiałem skrócić. Średnica koszenia jest więc mniejsza, ale kosa, mimo że ma jeden przecinek dziewięć konia tylko, świetnie sobie radzi w takich właśnie pokrzywach, chwastach. Tam za mną widzieliście wcześniej, tu wszędzie były takie te badyla, wysoka, może nawet nie trawa, chwasty raczej. I elegancko, elegancko idzie kosa. Więcej trzeba się namachać, ale to idzie bardzo lekko, dlatego że jest mała średnica, mało bierzemy za jednym razem, więc dużo machamy, ale lekko machamy. To jest coś za coś, tak? Za to nie spodziewałem się, że tak w sumie słaba kosa i tak sobie dobrze poradzi z takimi, z takimi badylami. To jest na pewno plus. Tego typu badyla, bardzo grube, to jest grubość mojego kciuka, bez problemu wszystko. Jedyna taka wada jeszcze, co zauważyłem, to że ta kosa, przepraszam, ta głowica, ona ma spore drgania, takie szarpnięcia raczej, nie drgania, tylko szarpnięcia. Jeśli kosimy, wiadomo, grubsze badyla, wtedy żyłka mocno szarpie. Nie jest to przyjemne, ale da się, da się z tym żyć, nie jest tak źle. Bardziej się martwię tutaj o, o kosę, o podzespoły, jak to na, wpłynie, zwłaszcza przy dłuższym koszeniu, jakby to wpłynęło na, na niektóre elementy, a, a w szczególności na jakieś elementy amortyzujące. Jeśli kosa ma amortyzację, a większość ją ma, wtedy te gumy albo sprężyny, no one są mocno obciążane, po prostu szybciej się zużyją, tak? Tak więc ogólna taka moja ocena tej głowicy jest taka, jak na początku powiedziałem. Polecam wszystkim, naprawdę warto mieć taką, posiadać, choćby ze względu na właśnie cenę. Moim zdaniem jest to głowica taka do koszeń okazjonalnych, raczej nie do stałego koszenia dużych obszarów, ale do okazjonalnego koszenia jak najbardziej. Rezerwowa głowica do koszenia trawy. W trawie nieszczególnie się sprawdza, lepiej, lepiej sobie radzą zwykłe głowice. Ale za to, jeśli będziemy mieli do skoszenia jakieś pokrzywy, jakieś chwasty, wtedy naprawdę super sprawa. Może nie na dużych obszarach, bo mówię, bo nie wiem, jak to te drgania wpływają na kosę, być może, że negatywnie, ale jakieś mniejsze obszary super, super sobie radzi. Ja Wam powiem tak.
To, co mnie najbardziej tutaj zaskoczyło, to jedno to, że, że w sumie na takiej średniej kosie jeden dziewięć konia yy, bardzo fajnie, nawet grube badyla ścina, yy, nie ma problemu. Ale jeszcze, jeszcze bardziej mnie zaskoczyło to, jak długo żyłka wytrzymuje. To jest zwykła żyłka Stihla trzy milimetry okrągła i naprawdę tutaj, nie wiem, chyba dwa zbiorniki, no może nie całe, bo tam trochę kosiłem wcześniej to, tym, tą pojedynczą żyłką na dwa końce, później dopiero przełożyłem na cztery, ale zużyłem w tej chwili dwa zbiorniki i to są ciągle te, te żyłki, które założyłem na początku. One troszkę są może krótsze, ale ciągle, ciągle koszą. Nawet zdarzyło mi się tutaj kilka razy zawadzić jakieś gałęzie leżące na ziemi i one się nie zerwały. To naprawdę no aż mnie trochę dziwi, że fakt, że ta głowica ma cztery końce zamiast dwóch, tak mocno zwiększa trwałość żyłki. Owszem, tutaj wiadomo, są cztery krawędzie tnące, więc się rozkłada całe cięcie na więcej, więcej żyłek, ale mimo wszystko dwa zbiorniki wycięte i, i te, tą żyłką ciągle jeszcze można ciąć, ciągle można kosić. Oczywiście ma tutaj już końce postrzępione, tak? Na pewno trochę krótsze niż były na początku, ale to jest ciągle jeszcze, jeszcze nadaje się do użytku. Także ocena moja jest całkiem niezła. Powiem nawet, że koszenie tą głowicą dzisiaj skłoniło mnie do, do tego, że chyba, a nawet na pewno kupię sobie podobną głowicę jakiś, jakąś firmową i zobaczę, jak się nią kosi, typu Stihla albo Oregona. One mają trochę inne kształty, są bardziej płaskie. Być może, że nie będzie tych wibracji, wibracji, szarpnięć. Dlatego, że one mają większy ciężar własny, a wiadomo, ciężar stabilizuje. Poza tym są trochę szersze. Nie wiem, jak one będą, jak one będą kosić, ale chcę to sprawdzić, bo, bo po tym koszeniu dzisiejszym jestem pod wrażeniem. Nie polecam jej, <clears throat> nie polecam jej na pewno do koszenia dużych obszarów, do karczowania i tak dalej, ale tak do domowego użytku prywatnego, jeśli ktoś ma parę arów takich właśnie w ciężki, cięższych warunków, to nic więcej nie trzeba. Głowica za dziesięć złotych, żyłka trzy milimetry i, i naprawdę świetnie sobie radzi. Także to byłoby wszystko, co Wam dzisiaj chciałem pokazać. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na inne filmy.